Cześć wszystkim, z tej strony Julianix. Dzisiaj zagramy sobie krótki meczyk unrankedowy w Valorancie. Tak myślę, że taki meczyk rozgrzewkowy będzie, będzie dobry, bo ostatnio mogłem trochę wypaść z formy, jeśli chodzi o aima. Mogłem one-tapy heady robić, a no teraz myślę, że tak może nie być. Mam nadzieję, że nie będzie to Warszawa, ani nie będzie żadnych trollów. Postaramy się wygrać. No dobra, no to zaczynamy.
Match found.
Dobra, Breeze. Nie lubię strasznie Breeze'a. No, no nic, no jakoś da się. Przecież tutaj ostatnio zrobiłem asa chyba. Tak, ostatnio tutaj zrobiłem asa. Cypherem. Kurde. Dobra, nie Warszawa. No, gdy się postaramy, to wygramy. Po prostu bądźmy w dobrym nastroju.
Together, friends, we can do anything.
O, szybko wczytało.
We can save the world.
Kupujemy trapa, trapa i ghosta. Chociaż tak nie wiem, po co kupuję te, te różne, te różne umiejętności, skoro i tak ich nie używam.
Here. Here.
No czasami użyję, ale to tak. Dobra, kamerkę gdzieś zaraz postawimy już. Gdzieś tu nam idzie. Sage nie nam da. Oho.
Someone's mid.
Reloading.
Tam jest ten Omen.
Someone's mid.
Dobra. Myślę, że byłby headzik.
Spike down mid.
Kurna! Chyba jednak nie będzie tak łatwo. Chyba jednak nie będzie tak łatwo. Chyba jednak nie będzie tak łatwo.
Burn bright, Phoenix.
Dobra, jeszcze się nie denerwujemy, to dopiero początek całej zabawy. Dobra, może ja wezmę Spike.
Weapon here.
Weapon here.
Есть кто русский?
Here.
I'll crush her radiant heart.
Here.
Shift Jet.
Чего-чего?
Spike down B.
Jakiś Rusek do mnie gada.
Here.
Co on kupił? Wandala?
For you.
On kupił Wandala. Ja pierdzielę! A ona mi zaznaczyła w sumie, dobra. Trochę nie pomyślałem. Sorry.
Careful now.
Hawk out! Blind.
Last player standing.
Nie, ja, ja nie wierzę po prostu. To nie będzie szybki mecz. Albo może właśnie szybki. Ale myślę, że się z nimi nie umęczę. Chyba że ta Sage coś zrobi. Jeszcze nie za bardzo ogarnię, bo nie, nie pamiętam. No. Gdyby nie przybliżyła, to by trafiła.
We know more than we did before. Let's use that.
Dobra, dopiero się rozgrzewam. Spokojnie, jeszcze coś zadziałam. Nie, no Phoenix.
Help a girl out, would ya?
Dobra, dobra, już, już myślałem, że on... Już myślałem, że on się nie ruszy do końca. Że będzie A F kiem. Shift Jet. No ona nie słyszy, a może nie ma tego. Nie, no ma. Coś tak czułem. Niestety na, na, na rankedach jeszcze ludzie nie ogarniają.
Make sure to follow my pack in. They'll lead us right to the enemy.
Może to jednak był zły wybór. Dobra, oszczędzam jeszcze. Jeśli będziecie chcieli ze, ze mną zagrać jakąś grę, na przykład Valoranta, Fortnite'a lub Minecrafta, lub coś w tym stylu takiego druży-, drużynowego, to po prostu napiszcie mi w komentarzach. To ch-, chętnie zaproponuję niki, żeby zaprosić was do znajomych. Wtedy chę-, chętnie z wami zagram. Myślałem jeszcze nad
Reyna kill.
wrzucaniem na ten kanał jakichś, jakichś filmików w, w stylu takich fabularnych, że z, na przykład Spider-Man dwa.
Weapon here.
Myślę, że to nie byłby zły pomysł.
Wall raised.
One enemy remaining.
Nice. W końcu coś wygraliśmy.
别泄气。Now let's turn this around.
No więc wracając, yy, napiszcie mi w komentarzach, czy, czy to by takie coś by było dobrym pomysłem, żeby wrzucać takie nie, na przykład kilka misji na jeden odcinek. Moglibyście też mi da- dodać jakiś pomysł na przykład na temat jakiegoś odcinka.
Here.
Ostatnio jeszcze myślałem nad takim czymś, żeby
We will reveal their secret.
w Fortnite jakiś challenge do wygrania gry w jakiś sposób. Na przykład, że tylko jakimś pojazdem, albo tylko snajperką, albo tylko strzelbą, albo tylko samym karabinem.
Blocking sight.
To też byłby dobry pomysł. No ale przyszłość okaże się przyszłością.
Planted the spike.
Wszystko to, co ma być, będzie. No fajnie.
One enemy remaining.
Wszystko to, co ma być, będzie.
Flawless.
Nice. Wszystko to, co ma być, będzie.
I'm amped. Let's go. I got things to do.
Myślę, że wasze pomysły sprawią mi naprawdę dużo przyjemności.
Let's go.
Okay, let's go.
Let's knock them down.
Co to było?
Blocking sight.
The hunt begins.
No i...
Goodbye.
O! Trochę... Trochę już chyba poćwiczyłem.
Where is everyone hiding?
Miał tą ulta na dwóch.
One enemy remaining.
Mm, I hate visiting us.
Tylko zmarnowałem ulta.
Ah.
Jednak chyba furma mi nie wróciła.
Here. Careful.
Nie ma tu nikogo. Pójdę od tej strony.
One dead.
Spike down mid.
No mózgu jeden.
I have retrieved the spike.
Here.
Here.
Dobra. Go B, go B.
Uh, eh, uh.
Last player standing.
No ja pierdzielę, ale mam aima.
Spike down.
Trudno.
Blocking sight.
Widać tą Neon zero dziewięć.
Enemy spotted mid. Three for three.
Się wydaje, że ktoś powinien gdzieś.
Here.
No ty trollu. Chciałem poprosić was o to,
Last player standing.
Spike planted.
żebyście na przykład w komentarzu mi napisali, jakiego agenta mam następnego wybrać, bo po tym meczu mogę już mieć odbloko- odblokować którego, ale po, po meczu wam pokażę jakiego, jakiego, jakich mam do odblokowania.
One enemy remaining.
Najbardziej zastanawiałem się nad y, Skye, Viper, K O lub kto tam jeszcze? Killjoy. Tylko że teraz Killjoy dostała nerfa, także ja nie wiem. Na czas, na czas. Na czas, dobra, jak się zabije, to i tak nie zdąży. Będzie sejwowała. Dobra, nice.
Ah.
Ale mam... Kurna! Naprawdę!
Easy, mate. There can only be one hero.
To było dobre. Albo ktoś zamienił się, albo ktoś, albo ktoś inny usiadł do
Last round before the switch.
Use everything at once.
komputera, albo na serio team się obudził.
Spend it.
Mogę kupić... A dobra, nie potrzebuję.
I have money if you need.
Szkoda, że kamerki nie da się położyć na ziemi.
Here.
No widzicie, już połowa meczu minęła, w sensie yy, zamiana stron, a ja nawet jednej umiejętności, znaczy ulta.
Guys, come on. Keep it up.
Zmiana stron, teraz my broniący, mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że damy radę wytrzymać.
Enemy down.
I will not die here. This is our home.
Już myślałem, że... Już myślałem, że tego nie zrobią. Tracę. No fajnie, czemu nikt mi nie powiedział?
I'm rotating. They're nearby.
Ej. Dzięki.
Here.
Remaining. thirty seconds left.
Oops.
No nadal mu w głowę nie trafiłem.
No one to interrogate.
This is crazy. It feels like we've been doing this forever.
Mój aim zawodzi, mój aim zawodzi.
Anyone else feel like that?
The hunt begins!
Przepraszam, że ten czasami nic nie mówię, ale po prostu nie mam, nie mam podzielnej uwagi aż tak, żeby mówić o czymś innym i robić coś innego. Raczej bym komentował to, co robię. Ale nie, nie będę mówił, że na przykład przeładowuję broń albo coś takiego. Chyba na B S.
Spike planted.
No on zabiera kile ten Phoenix.
Reloading.
Blocking sight.
To wiadomo, czemu ma tyle. Zostaw mnie.
One enemy.
Po prostu, że mój, że nam rodzice pozwolili, to.
Spike planted.
Where is everyone hiding?
No, oni już zabierają kile.
Here.
Last player standing.
No, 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 B.
Here.
We go on my mark.
It's B.
Weapon here.
Spike down mid.
Ale się już przestraszyłem, że to będzie ten Neon. Już nie da rady.
Dobra, więc jeszcze raz mówię, że jeśli chcecie ze mną zagrać w Fortnite'a, Valoranta lub Minecrafta lub zapro- zaproponować mi jakąś jeszcze inną grę, to
Here. Three for three.
to piszcie po prostu w komentarzach. Ja, ja będę starał się czytać.
Spike planted.
Czytajcie, yy, czytajcie, piszcie niki, piszcie swoje niki i jaką grę chcielibyście zagrać. Na przykład nick mój.
Ah.
No. Yy, mówiłem, że nie mam podzielnej uwagi. Jak się skupiłem na mówieniu, to potem nie skupiłem się na grze. Yy, dobra. Ne. Czy, o, to piszcie na przykład nick. Yy, ja na przykład mówię Julianix i gra Fortnite.
Last player standing.
Na przykład. Nie no, po prostu.
Spike planted.
Bunch of guys B.
A nie, to był Spike. Gdzie?
Nice.
Defuse.
This is no problem. Spike defused.
Nie no.
Bro,
Match point.
bro, bro.
I saw that desperation.
Myślałem, że ona będzie się rozbrajać.
Here.
Let's use that.
Spike planted.
The hunt begins!
siedem killi.
Monster on the loose!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Gdzie jest ta Reyna?
Last player standing.
Co? Ale smoke.
Leave it.
What's this?
Dobra.
One enemy remaining.
Wszystko przez to, że tam to wyszło.
Nice, nice.
Hack. Barrier created.
Aha.
Spike planted.
Nie wierzę.
Hawk out.
No mózg. No nie z takim mózgiem. To... Killjoy żyje, to czemu to działko? Nice.
One enemy remaining.
Reloading.
Kuronami?
Spike defused.
G G.
G G.
Defenders win.
W końcu wygraliśmy.
And that's how it gets done.
Ile to, ile to trwało to gra? Chyba coś tak około pół godziny. O, miałem pokazać, jakich agentów mam do odblokowania, więc już wam pokazuję. Jest to Astra, Fade, K O, Killjoy, Skye yy, lub Viper. Napiszcie mi w komentarzu, jakiego agenta następnego mam wziąć. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji lub po prostu łapeczki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.